Więc lecimy, tak jak mówiłem na wstępie. Stary budynek CPN-ki. Jak dobrze pamiętam, to była nowa tutaj, bo często tankowałem motorek. I w sumie nic ciekawego. Pozostałości, podjazd. Tam budynek techniczny, gdzie gaz był trzymany. No i jakieś samochody. Koparka wygląda na troszkę porzuconą. Więc może podejdziemy, zobaczymy. A ten samochód jeszcze wygląda jako tako użytkowy, ale nie jestem na 100% pewny. No i co? Krótki, mały materiał. Niestety kanał mam mój oryginalny zablokowany, więc z czasem będę próbował się do niego dostać. A na chwilę obecną będę korzystał z pomocniczego kanału, gdzie jeszcze obecnie nic nie ma, ale linki i tak dalej i grupy Facebook i tak dalej mam poblokowane wszystko, więc w najbliższym czasie coś będę z tym robił. Niestety jestem osobą pracującą, więc też nie bardzo. No i co? Do kolejnego.